Pierwsze to jest Fame M M A. Wiecie, że jestem fanem Fame M M A. Dlaczego kamerka odpalona? No bo znowu podnieśli ratę kredytu. Ile na klatę? sześćdziesiąt. E, ale już nie muszę, nie mogę się ukrywać, bo no, niedługo wracam do vlogów. Wyobraź sobie mnie wchodzącego do banku, pytającego, yy, yy, chciałbym kredyt na mieszkanie, a czym pan się zajmuje? Siemanko, to znowu ja, świeżutki, kurwa, opalony, wygolony. Normalnie kamerka była tam, a teraz kamerka jest tutaj. Plus jeszcze, człowieku, refresh fryzury, szybko, żeby nie pytali. Pytają mnie, czy zapuszczam włosy. Gdzie są zakola? Nie było, a w Turcji jeszcze nie było, mordzia, i zobacz to. Troszkę się kasy mniej będzie zarabiać, bo ludzie pewnie już nie będą wyzywać zakoli, ale zapuściłem. Pofarbowałeś? Co ty, to wszystko jest A I ustawione. Czeski piłkarz, ale jeszcze sporo mi brakuje do czeskiego piłkarza. Pracuję nad tym z moim fryzjerem. Pff, z moim sztabem fryzjerów. I stwierdziłem, że jak wracamy już, kurwa, do starego, wiecie, streamowania, tysiąc widzów, no to wracam w li- do Ligi Legend. Proste, że tak. Raz, dwa, raz, dwa. No jestem takim ogrem trochę przygłupawym i mi wystarczy przenieść monitor w tą stronę, lekko komputer tu przenieść, tu dać kamerę i ja mam wrażenie, jakbym miał nowe mieszkanie, nowe studio, jestem, kurwa, nowym fresh człowiekiem, nie? Nie, nie byłem w Turcji, nie, to są, to są triki, to są triki, ja dalej mam zakola, tylko mam świetnie uczesane te włosy. Nie no, mam zakola dalej. To jest magia telewizji. Mam, ja mam taką stylówkę trochę jak Diz. Diz robi to samo co ja, bo mam wspólnego fryzjera. Disu też ma takiego czoło wielkie i on taką czapkę zarzuca naprzód. Ja mam to samo, mordy. Więc spokojnie, dalej jestem... Tu, tu mam czat jak coś, więc jak będę, jak będę się tu patrzył i nie odzywał, to znaczy, że ktoś mi pocisnął na czacie i go blokuje. O, jak chwytam tak myszkę, to znaczy, że kurwiszona blokuje. Zobacz, jak plecy zarysowane. No, coś tam trenuję, tylko cichutko, cichutko. I wiesz, i tutaj sobie klikam, nie? Blokuję chama, frajera, co mi ciśnie i pisze mi prawdę. A tu mam granie, a tu mam czystą przestrzeń. Tu mam w chuj przestrzeni. Nie chcę tego pokazywać, ponieważ ustawienie tej kamery to naprawdę było przejebana opcja, ponieważ ja wszystko sobie wsunąłem pod ścianę. Jak podłączyłem wszystko, to pomyślałem sobie, ty czekaj, trzeba kamerę ustawić. I kurwa musiałem się wjebać pod te kable, ustawiać tam, tu Agnieszka siedziała, ja drubałem, dłubałem i jest okej. Niestety ustawiałem to wszystko, kiedy był dzień, więc jak przyjdzie noc, a już ona, ona już przychodzi, no to może być chujoza, to może być chujoza. Na streama zaprasza, a nie posprzątane. Nie no, posprzątane jest. A co, coś jest źle? Nie, stary, jest posprzątane, wyczyszczone. Naprawdę, yy, moja kobieta przyłożyła się, ja też się już nawet przyłożyłem do tego. Kamera jest krzywo trochę. Yy, zobacz na leda. Ściany krzywe. Wszystko jest krzywe. Wiesz co, czy ściany, czy ten, czy to, to nie ma znaczenia. Ważne, że jestem zdrowy, stary. Mam wyjebane w te ściany, ledy, czy mam zakola, czy nie, to jest nieistotne. Ważne, że jesteśmy zdrowi, oddychamy powietrzem i kolejny dzień żyjemy na tej pięknej planecie. Może jutro uda się w śnie odejść bezboleśnie, ale zobaczymy, jak to będzie. Nie będę grał w Palworlda, nie chce mi się.
Nie chce mi się. Jak już po- opierdoliłem te sześć mieszkań na Mokotowie, to już w końcu jestem taki wolny i mogę grać w końcu i mówić co chcę. Zaraz będę mógł mówić, kogo pierdolić, a kogo nie. Jaką książkę przeczytałeś od deski do deski? Żadnej książki nie czytałem. Jak mówię wam, ja jestem prostym tiktokerem, siedzę na kanapie całe dnie i gram w TikToka, czy tam oglądam tego TikToka. Po prostu nie pytajcie mnie o książki, porady. Dlaczego kamerka odpalona? No bo znowu podnieśli ratę kredytu. I trzeba znowu być zabawnym. E, więc na pewno spodziewajcie się dużo na Instagramie stories z obs- obstawianiem. I jeszcze w lutym, kurwa mać, jest grubo. Słuchajcie, w lutym się grubo dzieje. Jest ciężko wypięta dupa dwa razy, naprawdę fajnie. Pierwsze to jest Fame M M A. Wiecie, że jestem fanem Fame M M A. Jakbym mógł, to bym zawalczył, kurwa, tylko... No to nie mogę, no bo jestem pizdą. Ale jakbym chciał zawalczyć, bym się chciał zaprezentować na konferencjach, jakbym dał czadu i w ogóle. Więc oglądamy sobie oczywiście Fame M M A dziesiątego lutego. Zapraszam was wszystkich, będzie kocioł, będą zajle-, najlepsi influencerzy, będzie kurwa dobre techniczne napierdalanie się. Ale słuchajcie dalej, spokojnie, trzymaj tego konia, bo jedziemy dalej. czternastego lutego jest kolejne wypięcie dupy walentynkowe. Zamiast na przykład zaprosić kobietę, zjeść drugiego steka, to słuchajcie kochani, ja was zapraszam na mojego streama, gdzie będziemy oglądać Ligę Mistrzów i słuchajcie, dla moich fanów, ci, którzy uwielbiają te zjebane pytania, że zostawiła mnie dziewczyna albo nie staje mi kutas. Klasycznie, wiecie o co chodzi. czternastego lutego na przestrzeni rozgrywania Ligi Mistrzów ja prowadzę streama, oglądamy wspólnie Ligę Mistrzów, a wy pytacie mnie o jakieś takie problemy życiowe, wiecie. Zostawiła mnie dziewczyna, a ja tu się produkuję, kurwa, pierdolę te same populizmy co zwykle. I oczywiście wszystko jest pod akompaniamentem Betclica, czyli dziesiątego luty, nie, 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 czekaj, dziesiątego luty to jest Fame M M A, no i potem jest walentynki. Jaki mecz? Kogo kurwa interesuje mecz? Chodzi o wypięcie dupy i zgarnięcie szmalu od Betclica. Kto ogląda Ligę Mistrzów w ogóle? Ty myślisz, że jestem pierdolnięty? Słuchaj, więc zapraszam was, oczywiście będę o tym opowiadał, powtarzał się będę niesamowicie, ale kon- konkretnie w Ligę Mistrzów, ogl-, bo Fame M M A, w sumie jak Liga Mistrzów influencerów, oglądamy razem, Fame M M A oglądamy razem, komentujemy, żywiołowo reagujemy, wiesz o co chodzi, reakcja w cipę wielka. I finalnie potem walentynki też u mnie na kanale. Wszystko jest oczywiście takie, można powiedzieć, opakowane w tym, że niby my oglądamy Ligę Mistrzów, ale wy jako widownia żalicie się, że coś tam wam nie wyszło w prywatnym, y, związkowym życiu, a ja udaję eksperta i wam na to niby odpowiadam, za to potem kasuję kasę i potem nie muszę nic robić w życiu. Chyba się rozum-, kurwa, patrzę się tam, a tu jest kamera. Chyba się rozumiemy. Więc to są takie oficjalne dwie zapowiedzi, które chciałem po prostu wyłuszczyć na mojej transmisji. trzynaście minut za nami, czyli daily, można powiedzieć, zaliczone. Z chęcią bym to w pizdu zgasił i poszedł, kurwa, napierdolić się dobrą, kurwa, żubróweczką pod żabką, ale niestety będę udawał, że mi się to podoba, więc zagram z wami dwa lub trzy mecze Ligi Mi- Mistrzów. Tak, mam włosy, ukrywałem je, żeby troszkę więcej widzów na yy, G T R P było.
E, ale już nie muszę, nie mogę się ukrywać, bo no, niedługo wracam do vlogów, e, więc no trzeba się pokazać, trzeba się pokazać. Więc e, ze, ze sterydem pewnie będę grał na tym moim oficjalnym koncie, a na tym koncie takim treningowym będę grał z wami, czyli śmieciami, na przykład z Miłoszem, moim subskrybentem, więc będę miał takie właśnie konto takie do, dla was, you know, you know, i dla Seryda i zajebisty gracz. Kiedy Jose Rudy nie powraca? Nie wiem. Przecinek, wykrzyknik kiedy, sam se pisz, nie mam pojęcia kiedy. Jak mówię ci, ja, ja, czy ja już wspominałem, że ojebałem siedem mieszkań na Mokotowie i już nie muszę nic zrobić do końca życia? No, tak jutro wrzucę na relację, kurwa, z tymi podpisanymi dokumentami, żebyście wszyscy wiedzieli, że ja osiągam w życiu sukces. No i dlatego też nie ma ani G T R P, ani Football Managera, ani dużo, w sensie generujących liczb y, tytułów nie ma, ponieważ już nie muszę y, szukać poklasku, a mogę być w końcu sobą. <clears throat> Alimenty? Alimentów nie mam, bo musiałbym mieć jakieś dziecko z kobietą, w sensie z kimś, z komuś, z inną kobietką dziecko, to nie mam. Rudy wypłacił hajs z subów, z subów to nic nie mam. Chłopak, chłopaku, jestem prywociąż, ja do tego kurwa jeszcze dokładam. Chłopaku, ja bym zamknął to wszystko, tylko ja, żebyście wy coś, chłopaki, yy, mieli do roboty. Żebyście wy mieli gdzie pracować. Ja dokładam do tego, tego streamowania, serio. Serio, chłopaku. Ty ja przecież bym się z trąbą dogadał, byśmy sobie raz podali na Fame M M A, miliona byśmy skasowali. Ja dokładam do tego, stary. Mnie najbardziej boli, że wy macie mnie za jakiegoś, kurwa, rudego sknerusa, który by za złamane grosz ci, kurwa, upierdolił rękę. Rudą gnidę. Mnie to najbardziej boli. Mnie to nie przeszkadza, że mnie wyzywacie o wygląd, że jestem niesłowny i tak dalej, ale mnie to, kurwa, boli, że wy myślicie, że ja to wszystko robię dla pieniędzy. To jest naprawdę smutne i krzywdzące. Jak ja wam tyle już pokazałem projektów finansowych, jakie można, w jakie można iść. Nawet się tam bić w te walki całe, to stary masz szana tyle. I wyzywać jeszcze ludzi od kurew. A ja to robię wszystko charytatywnie, rozumiesz? Jadę z kurwami, nikt mi za to prawie nie płaci. Ale lepiej rzucić kurwa we mnie pomidorem, powiedzieć ty sprzedaj na kurwo i tak dalej. To jest niesamowite, a ja dalej do was przychodzę, to jest syndrom sztokholmski. O, jestem waszym małym Jurkiem Owsiakiem.
Tam ewidentnie jest widoczne zakola, reszta ma troszeczkę zaczesane na drugi bok X D.
Nie, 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 nie ma pokoju, ja tu mam wszystko wygolone. Znaczy ten drugi. Widzisz, patrz, tu jest zakolej, tutaj jestem łysy, tu jestem łysy, rozumiesz? Tu jestem łysy i to wszystko jest zapierdolone na prawicę. Nie ma opcji, że pokażę, bo skończy się w internecie, absolutnie. Nie mam czasu na jakieś yy, yy, afery twitterowo, yy, twitchowo, youtubowe. Nie, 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 absolutnie. Ciszej, bo dziecko usypia. Kiedy trening po pięciu piwach? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Dlaczego zafarbowałeś włosy na kolor marchewkowy? Nie, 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 byku, ja mam świński blondzik, tylko że mam światło ustawione takie dość... Um, nazwałbym to mocną żółcią i dlatego w, w, wyglądam, jakby był opalony, nie? Zobacz, jakbym był opalony i miał rude włosy. Ale niestety jestem blady i jestem świńskim blondynem. Nie wiem, co lepsze, chyba wolałbym być opalony i być rudy. Je, je, je. Bo na opaleniźnie lepiej załamuje się światło i lepiej wyglądasz na umieśnionego. A jak jesteś blady, nawet jesteś dopierdolony, do, docięty, to światło się w tobie wbija i to ty wkręcasz? O, widzę, że na siłkę nie chodziłeś. Weźcie go wynieście stąd, ty. Idź tam pograć w komputer, frajerze jebany. Słuchaj, no tak jest, tak jest. Im jesteś troszkę ciemniejszy, że tak powiem, lepiej y, Załamuje się tobie światło i lepiej wygląda sylwetka, dlatego się brązują ludzie przed zawodami. Ty widać, że jesteś taki niedopierdolony, nie? Dużo przed komputerem spędzasz czasu i za dużo masturbujesz się. Polecam wyjść na zewnątrz, pogadać do ludzi, przejść się, na rowerze pojeździć, może jakaś siłka. <laughs> Widziałem Popka, widziałem, no nieprzyjemna sprawa, nieprzyjemna. Agnieszka nie miała nic przeciwko, żeby nazwać psa. Jak, jak wcześniej wspomniałem, Agnieszka nie istnieje, jest wymyślona. No wiesz, ja myślałem, serio, no ja czasami oczywiście robię was w chuj, ale powiedziałem pół roku temu, czy tam nie wiem, kiedy zacząłem za... Yy, zapuszczać. Powiedziałem, że robię czeskiego piłkarza. No nie, nie mam biznesu, żeby was kłamać, no wiesz, czy zrobię czeskiego piłkarza, czy będę dalej łysy, to, to się nic nie zmieni, tak? Będziecie mnie jebać w tym internecie. No ale po prostu staram się tam być szczery. No dobra, jedyne co skłamałem, to nie sprzedałem dzisiaj siedmiu mieszkań na Mokotowie. Ogólnie nie inwestuję w Warszawę, to jest niebezpieczny region. No to może zmyśliłem, dobra? Ale reszta jest kurwa real, przyrzekam. Agnieszka sprzątała, yy, istnieje i tak dalej. Ile na klatę? sześćdziesiąt. sześćdziesiąt. Bo ja ważę siedemdziesiąt pięć kilogramów. Czy Zibi Boniek to mój stary? Nie, ale zawsze marzyłem, żeby... No w moim, od dziecka moim marzeniem było to, żeby właściwie w wieku trzydziestu pięciu czterdziestu lat wyglądać jak właśnie taki pojeb z czeskiego filmu. Gęsty wąs, czeskie, czeski piłkarz za, i wiesz, jakiś stary garnitur szary albo brązowy. No to jest mój, moje marzenie, do niego dążę i, i tyle. No nikt mnie nie zatrzyma. Ile w bicepsie? No ile mogę mieć? No z trzydzieści, dwadzieścia dziewięć. Ogólnie to Agnieszka aktualnie ma większe łapy ode mnie, to jest bez beki, nie? Jak ona dobrze przypnie, to ja mam mniejszą. Ale tak bym jej najebał, więc po co ci duże mięśnie? I don't know. No chyba oczywiście, że generujecie dzięki temu dochody w waszych domostwach, czyli pracujecie mięśniami fizycznie, albo jesteście modelami, gdzie musicie być chudzi lub szczupli, no to że szczupli, więc rzeczywiście to może rzeczywiście wpływać na wasze życie. Ale koniec końców raczej to nie ma znaczenia. Co to taka chudzina? Mefedron, siedzę w domu, oglądam TikToki, no i, no i taki chudy jestem. Cześć Filip, widzę przeszczep z wąsa na głowę się udał. Nie. Wąsa jest więcej niż na bani, kurwa mordzia, co ty pierdolisz? Wąs to jest mój najważniejszy atrybut. Ogólnie y, boję się jeszcze ścinać na zero brodę, ale... Kurwa, tu się zrobiło beauty, kącik beauty. A jeszcze dwa, dwa miesiące temu byłeś jebany, że jesteś brzydki, a dzisiaj Filip, skąd takie długie włosy? Fajny wąsik, kurwa, skąd bluza? A może w beauty pójdę, kurde? Siemanko, jak zdrówko C C G jest chujowo. Depresja, kurwa, i co? Kolejny dzień życia. To na to, że Xavi chce opuścić ten kurwidołek, czyli Barcelonę. Mam to w piździe, mam to w piździe, bracie. Przestań się bawić tą kamerką, nie bawię się tą kamerką. Chcę tylko zapłacić, chcę tylko uzbierać na kolejną ratę kredytu, kurwa, i do, dociągnąć do sześćdziesiątki piątki. Zostało mi jeszcze trzydzieści trzy lata pracy. Yy, Palu, yy, po chuj gadasz i co chwilę masz lat? Lubię to, mam nadzieję, że to nie przeszkadza. Poza tym to też dobrze działa na takiego frajera na przykład jak ty, bo wchodzisz i reagujesz na to, więc generuje mi to jakiś przychód w momencie, że jesteś aktywny na czacie, więc chyba po to. Yy, uderz w stół, a nożyce się odzywają, więc wiesz, mogę repeatować cały czas te same wypowiedzi, a ty i tak będziesz na nie reagował, więc to jest też to dobra opcja. Ja mam przygotowane naprawdę mnóstwo fajnych tematów, o których chciałem podyskutować, mnóstwo głębi chciałbym też tutaj e, wyciągnąć, chciałbym was tą głębię też wciągnąć, ale cały czas pytać o to samo, dlatego ja odpowiadam, wiesz, mi to, mi to, mi to też tak powiem na rękę nawet. Możesz podać trzy znanych chemików? Skłodowska Curie była chemikiem, mi się wydaje. Mój ziomal dobrego chemiora zarzuca, kurwa. No i tyle. Mościcki. O. Heisenberg. Walter White. Kurwa, to za dużo. Babciu, jak pozbyć się stresu podczas obrony pracy dyplomowej? Ło, to ty już w ogóle zdupcyłeś sobie życie. Studia, dyplomowa, tak, ciągnięcie za rękę. dwadzieścia lat chłop i dalej się uczy, kurwa, co mu tam... Nie, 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 nie. Krzyż na drogę, chłopaku. Dwa twoje rowery z tyłu, czym one się różnią? Niczym. Może pedałami, bo jedne są wczepiane, a drugie są platformowe, żeby trzeba mieć zwykłe buty.
Co byś zrobił, gdybyś się dowiedział, że twoja siorka opierdala kiełpachy kosmitom?
O, ja bo też bym im. We dwójkę byśmy uratowali ten świat. Ja bym się bawił jajami, on tego i byśmy, kurwa, tych kosmici by odlecieli, bym uratował świat. I bym miał pomnik, kurwa, i to jest ten typ, który ojebał kosmitom i uratował nasz świat. Patrz, synku, ten gość. Tak bym zrobił. Bez kamerki było streamowane na VTuberze sześć koła subów. Pierwszy stream z kamerką, kurwa, odpalony, cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć subskrypcji. Mówiłem, to jest, kurwa, prawda. Że, kurwa, ludzie uwielbiają oglądać G T R P albo VTuberów, a nie kamerki. Skąd masz bluzę? Mm, od Agnieszki. Jedzenie, leki, pies, mieszkanie, pieniądze, wszystko od Agnieszki. Co masz taki nos spuchnięty? Pewnie znasz odpowiedź na to pytanie. Pewnie znasz odpowiedź na to pytanie. Albo jestem zjarany, pijany, albo pewnie czymś naćpany. Prosta sprawa, prosta sprawa. I pewnie wszystko wszystkim zajebałem. Prosta, proste. Jak już skończą płacić za, za tych zjebów, tak piszą, to już blokuję to. Naprawdę, to, że mi napiszesz, że mój pies ruchał komuś kobietę, to mi naprawdę nic nie zaszkodzi. Jemu nawet też, jemu nawet może to schlebiać. Tylko pomyśl o sobie samym, co ty wyprawiasz w tym momencie. Dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi, pewnie chuj jak sosna. Zdrowy facet i siedzisz tu i pierdolisz tak. What the fuck? Przy, przyrzekam ci, mi to na rękę, więcej widzów, więcej czatowników, ale pomyśl, co robisz ze swoim życiem. Naprawdę, stary, jest tyle rzeczy, a może ty jesteś tym drugim Parysem Platynowym. Kto wie, gdzieś tam drugi jest. Y, a co z tego, jak zapuszczasz włosy, jak zakryć Zakoli, jak z tego biskupa, jak skurwysyn chuj z tego będzie?
Simon przesyła dziesięć złotych. Ale co z tego, jak zapuszczasz włosy, żeby zakryć zakolaki, jak z tyłu masz biskupa jak skurwesy.
Wcale, że nie! Bo można cały czas nad tym pracować. Będzie, będzie, dzięki za dyszkę, frajerze. Często narzekasz, tu jest dobry, często narzekasz na kredyt, a jak robisz z jego nad, nadpłaceniem. Raczej nadpłacasz, czy coś dorzucasz? Nadpłacam, nadpłacam kredyt. Chłopie, ty myślisz, żeby mi, że... Eee, daliby mi kredyt. Wyobraź sobie mnie wchodzącego do banku pytającego, yy, yy, chciałbym kredyt na mieszkanie, a czym pan się zajmuje? Od czego by tu zacząć? Filmiki pani kojarzy moje? Na YouTubie? Jeba zielone kurwy? Ta? Pamięta pani, trzy lata temu byłem śmieszny? A może u Stanowskiego? Gili gili mu robiłem? Chłopie, no jak ja mogę dostać kredyt, kurwa, człowieku? Nie mam kredytu, wszystko za gotówkę, człowieku, biorę, mordzia. Łykłeś jakiś temat z kredytem, tak samo jak ja, że niby łykłeś to, że ja do roboty chodzę w wolnych chwilach. Dobra, kochani, na, na razie dziękuję, trzymajcie się. Jak następnym razem się odpalę, to będą jeszcze dłuższe włosy, kurwa.